JavaSenior Artur Laskowski.
Siemaneczko, w ostatnim filmiku powiedzieliśmy sobie, że wiele zasad programowania wywodzi się z kohezji i couplingu. I kohezja i coupling to fundamenty programowania obiektowego. Dziś postaram się przybliżyć te dwa terminy. Kohezja i coupling. Na początku zacznę od tego, że kohezję spolszczyłem z angielskiego cohesion, tak, no ale coupling, no jakby nie znalazłem odpowiednika, więc będę używał terminu angielskiego normalnie coupling. Dobra, lecimy. Dlaczego są to fundamenty programowania obiektowego? Mamy takie coś jak GRASP, nie wchodząc w szczegóły, GRASP to 9 fundamentalnych zasad programowania obiektowego i tutaj dobrze skrojony system według tych zasad powinien mieć low coupling i high cohesion, czyli niski coupling i wysoką kohezję. Czyli na tę chwilę wiemy, że dążymy do niskiego couplingu i do wysokiej kohezji. Zacznijmy od tego, czym jest coupling. Coupling. Coupling jest to stopień, w jakim moduły są od siebie zależne. Ale hola, co rozumiesz jako moduł? No, to zależy. Zależy, na jakiej warstwie abstrakcji jesteśmy. Jeśli mówimy o klasach, no to mamy coupling między klasami. Jeśli mówimy o pakietach, to mamy między pakietami. Jeśli mówimy o usługach w mikroserwisach, to możemy mieć między mikroserwisami. Więc w zależności, na jakiej warstwie jesteśmy, tam możemy rozpatrywać coupling. Dobra, to jakie mamy rodzaje couplingu? No i tu znowu jest problemik, no bo tych rodzajów jest wiele, w zależności, na jakiej warstwie jesteśmy, tak możemy rozpatrywać ten coupling. No i często jednak w książkach, w terminologii spotkamy się z tymi tutaj rodzajami i tutaj też nie chodzi o to, żeby wszystkie z nich znać na pamięć, bo nie chodzi o to, żeby teraz wrzucać definicjami, że ja wiem, jaki to jest control coupling i tak dalej, tylko powiedzmy sobie, jaki jest najgorszy, jaki jest najlepszy i mniej więcej potem będziemy się do tego odnosić. Więc nie chodzi o to, żeby znać wszystkie definicje, bo i tak rodzajów couplingów będzie więcej niż tutaj, w zależności, na jakiej warstwie abstrakcji byśmy go rozpatrywali. Więc najgorszy rodzaj couplingu to jest content coupling, czyli jeśli rozpatrujemy to na poziomie klasy, no to jeśli jedna klasa zmienia coś, jakieś pola w drugiej klasie, nie za pośrednictwem nawet jakichś metod, tylko bezpośrednio tam modyfikuje te pola, tak? Czyli wchodzi w jej bebechy i modyfikuje coś. No to jest najgorszy rodzaj couplingu, no bo ona jakby modyfikuje pola nienależące do tej klasy. Tak? Czyli jakby tutaj nawet, nie wiem, jakaś refleksja czy coś takiego mogła wjechać, no to jest bardzo brzydkie, tak? Jak mamy taki content coupling. No najlepszy to był brak couplingu, no ale brak couplingu jest niemożliwy wszędzie, staramy się go zmniejszyć, ale on jest niemożliwy wszędzie, no bo tutaj jeśli tworzymy system i to jest coupling, to jest tak naprawdę stopień zależności między modułami, no to nasz system zawsze będzie działał w ten sposób, że te moduły w jakiś sposób muszą się komunikować. Więc zawsze jakiś ten stopień zależności będzie, no ale staramy się go uniknąć. Tam, gdzie możemy, go unikniemy, no ale gdzieś będzie musiał być. Więc tutaj najzdrowszym wtedy rodzajem couplingu jest data coupling, czyli przez dane. No i tutaj, jeśli byśmy byli nadal na poziomie klasy, no to rozumiemy to, że jeśli jedna klasa wywołuje sobie po prostu interfejs i przekazuje dane potrzebne do wykonania metody, a inna klaska sobie implementuje ten interfejs, tak? Czyli jedna klasa nic nie wie o tej klasie, która będzie wykonywała tą operację, no bo ona korzysta z interfejsu, tylko przekazuje dane potrzebne do wykonania tej operacji. To jest najzdrowszy rodzaj couplingu.
Czyli staramy się rozłączyć nasze moduły jak najbardziej, no ale w głębi duszy wiemy, że one gdzieś będą musiały być połączone z sobą, no bo jednak system tworzy całość, więc wszędzie ich nam się nie uda rozłączyć, ale tam, gdzie możemy, będziemy starali się to zrobić. Albo zmniejszyć po prostu ten coupling. No i dobra, no i jak możemy to zrobić na różnych warstwach abstrakcji? No jeśli mówiliśmy już o klasie, no to powiedzieliśmy sobie, że jeśli klasa A zależy od klasy B, no to najlepiej by było, żeby zmniejszyć coupling za pomocą interfejsu. Czyli klasa A tak naprawdę korzysta z interfejsu i nie wie nic o klasie B, bo klasa B implementuje ten interfejs, czyli musi się dostosować już do jakiejś tutaj gotowej struktury tej metodki. Dobra, no to tak możemy podziałać na couplingu na poziomie klasy. A co możemy zrobić na poziomie pakietów? To weźmy na tapet jakiś przykład podziału na pakiety, który często spotyka się w jakichś tutorialach. Czyli mamy jakąś aplikację, która jest podzielona na Service, Repository, Controller, Model. Tak, czyli mamy takie pakiety. No i jakby ja nie krytykuję, bo taki podział czasami ma sens, jeśli mamy jakiegoś CRUDa, no ale jeśli mamy bogatszą logikę domenową i chcemy tak naprawdę zaprojektować wtedy zgodnie z podejściem Object Oriented naszą aplikację, żeby tutaj jak najłatwiej ją rozwijać i mieć ją najbardziej elastyczną, tak, no to staramy się zmniejszyć ten coupling. No i w tym wypadku ten coupling jest tak naprawdę między pakietami bardzo duży, bo zakładając, że ja chcę zmodyfikować, nie wiem, użytkownika, no to w tej chwili co zrobię przez API? No to wejdzie mi do user controller. User controller będzie musiał spytać user service, czyli już jest coupling między pakietami. Serwis pewnie sprawdzi w user repository, czy istnieje taki już użytkownik, czyli będzie musiał pobrać z tego encję z tego użytkownika, no i tak dalej. Czyli już widzimy, że do jednej operacji musiałem przejść przez wszystkie pakiety. No czyli coupling między pakietami jest dość duży. Więc zdrowiej by było, żeby zamknąć całą tą modyfikację użytkownika w ramach jednego pakietu. Tak, czyli moglibyśmy mieć taką sytuację, czyli dzielimy sobie pakiet by feature, czy inaczej możemy to nazwać per subdomena i tak dalej, w zależności w jakiej terminologii się obracamy. No i to jest propozycja tak naprawdę, którą proponują architektury typu Clean Architecture, Onion Architecture, Ports and Adapters i tak dalej. I o tych architekturach pewnie sobie jeszcze powiemy, tak, czyli wyznaczenie jakiejś subdomeny, czy bounded kontekstu, czy jeszcze inaczej to nazwiemy w zależności od tego, jaką terminologią będziemy się posługiwać. No ale chcemy, żeby ten coupling między naszymi pakietami czy subdomenami był jak najmniejszy. Coupling między usługami. I zakładając, że mamy kilka usług i one z sobą muszą rozmawiać w jakiś sposób, żeby wykonać jakiś proces, no to teraz możemy mieć sytuację, że każda gada z każdą. Jeśli mamy tak zaprojektowane mikroserwisy, no to oczywiście jest to dużo gorsze rozwiązanie niż mielibyśmy monolit, no bo jeśli one takimi gadułami będą, no to jedyne, co możemy doświadczyć, to doświadczenia matematyczno-erotycznego, czyli będzie się to pierdolić na potęgę, tak? Więc tutaj staramy się uniknąć takiego rozwiązania, więc zmniejszamy ten coupling. Jak możemy go zmniejszyć? No pewnie na początku byśmy przeszli do tego, żeby lepiej udało nam się pozamykać te nasze feature'ki w ramach tych naszych usług, tak żeby mniej gadały są te usługi. No ale tu dochodzi jeszcze coupling taki, że mamy w tej chwili synchroniczny coupling czy czasowy coupling, w zależności jak to sobie nazwiemy, że teraz jeśli ja chcę wykonać jakąś operację z jednej usługi na drugiej usłudze, z jednej usługi na drugiej usłudze, no to ta usługa musi być dostępna.
No i żeby zmniejszyć teraz ten coupling właśnie związany z tą dostępnością usługi, no to możemy użyć message brokera. No i dzięki temu wtedy nie mamy bezpośredniego couplingu między usługami, tylko mamy ten coupling przez message broker. No i oczywiście tu znowu jest kolejny rodzaj couplingu, o którym moglibyśmy sporo dyskutować. Wchodzi nam takie coś jak co najmniej coupling semantyczny, tak? Czyli ja mogę sobie teraz ograć proces na przykład robienia płatności, że order service musi wywołać płatność. Jak może wywołać płatność? Mogę to zrobić za pomocą komendy. Jeśli nie znasz różnicy pomiędzy komendą a eventem, to tutaj gdzieś pojawi się filmik w rogu, jest na moim kanale, więc warto znać tę różnicę, bo to pomaga w modelowaniu systemów. No w każdym razie możemy ograć sobie wywołanie tej płatności za pomocą komendy, więc order service mówi: dokonaj płatności za pośrednictwem Kafki do payment serwisu. No i ten payment service dokona tej płatności, czyli order service musi wiedzieć, że istnieje taki byt w naszej aplikacji jak payment service. Czyli tu jest jakiś coupling już musi być, no bo order service coś wie o paymentach. Czyli co najmniej coupling semantyczny jest. No dobra, no to co mogę zrobić, żeby order service nie wiedział o paymentach? No mogę zrobić to za pomocą eventu. Czyli order service powie, że został stworzony order, a dopiero payment service sobie nasłucha na ten event order created, tak? Czyli odwróciliśmy tą zależność, czyli teraz payment service musi wiedzieć o tym, że istnieje order. No i to, w jaki sposób to zamodelujemy, oczywiście zależy od kontekstu naszej aplikacji. Warto jednak wiedzieć na tę chwilę, bo rozmawiamy sobie o couplingu, że ten coupling między naszymi usługami możemy zmniejszyć właśnie za pomocą wprowadzenia jakiegoś message brokera. I tutaj właśnie musimy sobie wybrać, co jest upstreamem, co jest downstreamem, jak sobie te nasze usługi rozmawiają, ale o tym to w innych filmikach. O couplingu jeszcze będziemy sobie mówić w relacji z kohezją, bo to razem tworzy całość. I tutaj jeśli chodzi o coupling, często też rozpatrujemy, tak jak było na przykładzie tej komendy eventu, coupling wejściowy i wyjściowy, czyli nasz moduł zależy od czegoś, albo inny moduł zależy od naszego modułu, tak? Czyli mamy coupling wejściowy albo wyjściowy. Na tę chwilę warto tylko wiedzieć, że couplingu nie da się całkowicie uniknąć, taki on będzie musiał istnieć, bo nasze moduły tworzą razem całość, więc staramy się, żeby był jak najmniejszy, ale całkowicie go nie unikniemy. Kohezja! Czym jest kohezja? Kohezja to stopień, w jakim elementy w ramach jednego modułu są powiązane ze sobą. Czyli teraz mówimy, jak elementy są powiązane ze sobą w ramach jednego modułu, a w przypadku couplingu mówiliśmy, jak moduły są ze sobą powiązane. Czym jest moduł, czym jest element? No zależy, na której warstwie abstrakcji jesteśmy. Czyli znowu ta sama bajeczka. No dobra, to jakie mamy rodzaje kohezji? No i znowu pewnie w książkach, w literaturze spotkamy się z wieloma rodzajami kohezji i nie sposób znaczy może nie sposób, ale nie chodzi o to, żeby znać je wszystkie na pamięć, bo tutaj nikt nie będzie pytał o definicję, tylko chodzi o to, do jakiej kohezji dążymy i jaka jest najgorsza. Tak, żebyśmy mniej więcej znali ten Tą strzałeczkę, w którą stronę będziemy podążać, żeby nasz kodzik stawał się lepszy. No dobra, czyli najgorszy rodzaj kohezji to tak naprawdę brak zależności, czyli wrzuciliśmy sobie w klasę jakieś losowe rzeczy albo w pakiet. No tak sobie po prostu wrzuciliśmy takie pierdoły obojętnie bez sensu, jak nie mają zależności między sobą i to jest najgorszy rodzaj kohezji, czyli brak tej zależności. A kohezja, do której z reguły dążymy, to functional cohesion. I tutaj czym jest ta functional cohesion? No chcemy, żeby jeden moduł wykonywał jedną funkcjonalność, tak? Czym jest funkcjonalność? No zależy, na jakiej warstwie abstrakcji jesteśmy. No i tutaj, czy coś nam mówi to functional cohesion? Jakaś reguła jest podobna do tego? No jest, Single Responsibility Principle, tak, o którym sobie właśnie ostatnio mówiliśmy. No to też nic innego jest jak dążenie do funkcjonalnej kohezji, tak, czyli klasa ma jedną odpowiedzialność, klasa wykonuje jedną funkcjonalność, tak, chodzi o to samo tak naprawdę, to jest tylko jakaś warstwa abstrakcji nałożona na to. No ale tutaj staramy się do tego dążyć, ale nie zawsze będziemy do tego tak naprawdę musieli dojść, bo czasami mamy sytuację, że no jednak nie jest to kodzik biznesowy, który wykonuje jakąś funkcjonalność, tylko mamy jakiegoś utila, czy mamy właśnie coś, gdzie inaczej chcemy sobie to podzielić i to będzie też dla nas ok. Przykładowo, mamy taką klaskę w Javce jak java.lang.math, tak? Mamy jakąś tam klaskę, która wykonuje matematyczne operacje. Czy to jest kohezja związana z funkcjonalnością? No nie, no bo każda ta metoda ma inną funkcjonalność, tak? Czyli tutaj jakby nie ma kohezji związanej z funkcjonalnością, tylko jest logiczna kohezja, no bo wszystkie wykonują operacje matematyczne, no to zostają wrzucone do jednej klaski. No a logiczna kohezja jest tutaj, czyli jest jakby niezalecanym podejściem. No ale nie chodzi o to, żeby zawsze mieć funkcjonalną kohezję, chodzi o to, że tam, gdzie mamy kodzik biznesowy, tam, gdzie mamy obiekty domenowe, tam, gdzie mamy funkcjonalności w naszej aplikacji, które tak naprawdę robią pieniądz, tak, na koniec dnia prawdopodobnie, no to tam będziemy starali się mieć tą funkcjonalną kohezję. Ale gdzie indziej, gdzie mamy na przykład trigger do tego, żeby inaczej to podzielić, bo właśnie mamy jakiegoś utila, bo właśnie mamy operacje matematyczne, bo mamy jakąś tam algorytmikę, no to wtedy możemy sobie skorzystać z innej kohezji i to tak naprawdę nie musimy znać jej nawet nazwy, tylko chodzi o to, żebyśmy wiedzieli wszyscy, że to lepiej nam to pasuje. No ale domyślnie będziemy dążyć do tego, żeby właśnie funkcjonalności nasze biznesowe, bo jeśli mówimy sobie o właśnie obiektach domenowych, obiektach biznesowych, były zamykane razem, jeśli razem się zmieniają. I to jest właśnie functional cohesion. Ej mordo, bo w teorii to teoria i praktyka to to samo, a w praktyce to już nie, więc może jakiś przykładzik. No dobra. No to szybki przykład. Mamy klaskę reward i ta klaska reward, jak to reward, ma kilka metod. No załóżmy, że ma metodę redeem, czyli możemy sobie jakoś ten nasz reward wykupić, mamy jakiś pewnie koszt tego rewardu. Mamy jakąś metodkę isAvailableAt, która będzie operowała na pewno na polach start date i end date. No i mamy extend date, która też będzie operowała na datach. No i co widzimy? Widzimy, że te dwie metodki będą wykorzystywały prawdopodobnie te dwa pola. No czyli jeśli mamy taką sytuację, że jakby metody wykorzystują tylko konkretne pola i z innych pól nie korzystają, no to się okazuje, że to jest idealny kandydat, żeby zwiększyć kohezję, czyli wyrzucić to do innej klaski.
Czyli powstaje nam nowa klaska, załóżmy reward data range i ona będzie miała tylko i wyłącznie te dwa pola, które faktycznie są wykorzystywane w tych metodach, które zostały teraz wyekstrahowane do tej nowej klaski. No a ta klaska już będzie miała pole data range. Tak, no i oczywiście te metody zostaną, no bo tutaj na data range będzie można wywołać sobie te metodki. No i co nam to dało? No dało nam to, że teraz sobie lepiej pogranulowaliśmy nasz kodzik, tak? Czyli ta klasa ma odpowiedzialność tylko związaną z datami. Tu już tak naprawdę nie wchodzimy w szczegóły związane z datami, tu możemy przetestować ładnie jednostkowo i tak dalej. Więc wydelegowaliśmy tą jedną funkcjonalność związaną z datami właśnie do naszej klaski Reward Data Range. No i ta klaska ma praktycznie maksymalną kohezję. Dlaczego? No bo jeśli każde pole z tej klasy jest wykorzystywane w każdej metodzie, to mówimy, że kohezja jest maksymalna, tak? Bo teraz start date i end date będzie wykorzystywany zarówno w tej metodzie, jak i w tej metodzie. Jak mogła wyglądać ta klaska? No nie wchodźmy za mocno w szczegóły, będzie osobny filmik o value objectach. Warto wiedzieć, że od razu na starcie przenosimy tutaj w całą walidację i wszystkie metody związane z tymi polami, które zamknęliśmy sobie w tej klasce. Tak i tutaj w konstruktorze pewnie wrzucimy tą walidację, żeby nie dało się stworzyć w nieprawidłowym stanie tego obiektu. Dalej mamy wszystkie metody, najlepiej, że one mówiły językiem domenowym, co się wykonuje na tym obiekcie. No i jeśli zmodyfikujemy stan tego obiektu, tak naprawdę nie da się go zmodyfikować, tylko tworzy się nowy obiekt, czyli tutaj przejdziemy od nowa przez konstruktor, czyli wołamy sobie konstruktor i przejdzie cała walidacja. Więc wszystko zamknęliśmy w jednym obiekcie, zwiększyliśmy kohezję, czytelność kodu, łatwość testowania, elastyczność i tak dalej. I to jest jakby mega fajny wzorzec, o którym będzie następny filmik, więc kohezja, podsumowanie. Kohezja to stopień, w jakim elementy są sobą powiązane. No i teraz jeszcze mamy trudny temat do przegadania, no bo co to jest tak naprawdę obiekt w rozumieniu Object Oriented? Obiekt w rozumieniu Object Oriented, czyli tam, gdzie dążymy do wysokiej kohezji, to jest coś, co ma zachowania, czyli obiekt ma zachowania, czyli ma jakieś metodki, które zmieniają stan tego obiektu, nie gettery i settery, tylko metodki, które wykonują jakieś operacje na tym obiekcie. Czyli na przykład DTO, mimo tego, że to jest Data Transfer Object, no to w rozumieniu Object Oriented to nie do końca jest obiekt, tylko to jest struktura danych, tak? Czyli służy tylko do przesłania danych. To nie jest obiekt z zachowaniami, więc tam nie będziemy mieli wysokiej kohezji i tam nie dążymy do wysokiej kohezji. W rozumieniu Java mówimy na to obiekt, tak? No bo nie mamy takiej jego reprezentacji, która mówiła, że to jest struktura danych. Więc teraz jakby też jest to dość ciężko na początku połapać się w tym. W każdym razie warto wiedzieć, że jeśli mówimy o kohezji, to dążymy do niej tam, gdzie mamy jakieś zachowania, czyli nasze obiekty w rozumieniu Object Oriented mają jakieś metodki, tutaj z reguły będą jakieś to metodki biznesowe, które wykonują jakieś operacje na tych polach, które mamy w ramach tego obiektu. No i te pola, w jakie powinny znaleźć się w ramach tego obiektu, no zależą od tego, jakie mamy zachowania, czyli jakie metody. Nie to, że wrzucamy sobie rzeczowniki i po prostu tworzymy obiekt, bo nam ładnie to pasuje razem w całość ze względu na rzeczowniki, tylko bardziej chodzi o czasowniki, czyli po prostu co obiekt może zrobić i jeśli on może wykonać jakieś operacje, to to wtedy znaczy, że potrzebuje tych pól, tak? Czyli troszeczkę tutaj musimy wiedzieć o tym, że obiekt w rozumieniu Object Oriented ma zachowania i tam dążymy do wysokiej kohezji. Czyli nie wszędzie dążymy do wysokiej kohezji. To chciałem podsumować. Kohezja versus coupling. I tutaj to versus może nie do końca jest na miejscu, bo tutaj bardziej jest i zamiast versus, bo to razem współgra, ale wiadomo, że versus budzi większe emocje, więc dałem versus. Dobra, czyli jakbym miał to narysować, Picassem nie jestem, no to kohezja by wyglądała w relacji z couplingiem tak, że tutaj mamy jakiś moduł i kohezja to jest właśnie relacja elementów wewnątrz tego modułu, czyli jak one są mocno powiązane, a coupling to jest relacja między tymi modułami, tak? Czyli tak by to wyglądało. Czyli tutaj staramy się tak naprawdę, żeby kohezja była jak najwyższa, czyli w ramach jednego modułu tutaj ma być wszystko z sobą dość mocno powiązane i wykonywać jakąś funkcjonalność, a tutaj staramy się tak naprawdę, żeby ta relacja między modułami była jak najmniejsza, czyli low coupling, tak? Czyli staramy się tutaj, żeby było jak najrzadziej ta komunikacja, ale wiadomo, że ona de facto musi wystąpić, no bo nasze moduły razem tworzą całą aplikację. Dobra, czyli mówimy, że to jest mocno powiązane. Dlaczego? No dlatego, że jeśli ja mam jakiś moduł, załóżmy moduł 1 i moduł 2, i teraz, żeby wykonać jakąś operację, tak, jedną funkcjonalność, to muszę z modułu 1 pytać kilkakrotnie moduł 2 o coś, to znaczy, że mam niską kohezję w tym module, no bo ona nie jest w stanie wykonać jakiejś operacji, tak, nie jest ten moduł w stanie wykonać jakiejś operacji, czyli tu jest niska kohezja. No i siłą rzeczy, jak jest niska kohezja, no to jest wysoki coupling, tak, no bo teraz jest dużo relacji między modułami, czyli mam wysoki coupling, czyli to jest z sobą mocno powiązane, bo siłą rzeczy, jeśli tutaj mój moduł nie jest w stanie wykonać funkcjonalności i pyta dużo drugi moduł, no to siłą rzeczy od razu mi urósł coupling między modułami i niska kohezja w ramach jednego modułu. Czyli to jest z sobą mega powiązane i tutaj jakby zawsze praktycznie występuje razem. I dobrze skrojony system działałby w ten sposób, że ja tutaj mam jakąś komunikację w ramach tego modułu między tymi elementami, czy to jest klasa, czy to jest pakiet, zależy. No i tutaj tak naprawdę w ramach tego modułu wykonuję tą operację, a co najwyżej mój moduł mówi kolejnemu modułowi: weź, wykonaj taką operację, tak? Czyli zleca mu kolejny krok, załóżmy, tego procesu biznesowego. Więc w ten sposób staramy się modelować. No i ten drugi moduł też ma wysoką kohezję, więc jest w stanie sam wykonać tą kolejną funkcjonalność, tak? Czyli tutaj jeden proces biznesowy może składać się z wielu funkcjonalności i każdy moduł bierze na siebie odpowiedzialność za wykonanie jakiejś funkcjonalności. Tak i jedyna komunikacja między tymi modułami jest po to, żeby po prostu zlecić kolejny ciąg tego naszego procesu biznesowego, jeśli jest taka potrzeba.
I wtedy mamy wysoką kohezję w ramach modułów, no bo one wykonują całą funkcjonalność, no i niski coupling między modułami, bo tutaj ta relacja oczywiście może iść przez interfejs, może być przez message broker i tak dalej, w zależności od tego, jak staramy sobie to ograć i na jakiej warstwie abstrakcji jesteśmy. To jakie benefity nam daje takie podejście? No między innymi łatwiej utrzymywać taką aplikację, co jest chyba kluczowe. No bo jeśli ja wprowadzam teraz modyfikację w ramach jednego modułu lub muszę coś poprawić lub robię jakiś refaktor, no to zawsze robię to w ramach jednego modułu. Tak, czyli tutaj jeśli mam jakiś stabilny interfejs, czy to jest klaska, czy to jest jakaś fasada w pakiecie, czy to jest mikroserwis, no to jeśli ja wykonuję tą operację w ramach tego modułu, to nie psuję nic w innych modułach, tak? Czyli tu jest tak naprawdę łatwiej to przetestować, łatwiej tym zarządzać, nawet w ramach mikroserwisu łatwiej to delegować do jakiegoś konkretnego zespołu i tak dalej, więc zawsze łatwiej mi się wykonuje takie operacje. Co więcej, mam większą elastyczność, no bo teraz jeśli moduł 2 mi się zmienia, a ja mam moduł 1, który tak naprawdę wykonuje operację na module 2, to mi tak naprawdę lotto, że ten moduł 2 się tam refaktoryzuje, się zmienia, no bo ja mówię, że wykonaj mi tą operację, a jaką ty masz tam strukturkę wewnątrz, jak ty to sobie to zrobisz, no to zlecam ci operację, tak? Masz to wykonać, jest większa elastyczność, tak? W tej komunikacji, jeśli mamy ten mniejszy coupling między tymi modułami. Czyli wysoka kohezja, niski coupling to klucz do sukcesu. Ale czy zawsze muszę to robić? I jak to bywa w modelowaniu naszej aplikacji, wszystko to trade-offy. Mamy wytyczne, którymi możemy podążać po to, żeby nasza architektura była lepsza, po to właśnie, żeby kohezja była wyższa, coupling był niższy. I to są właśnie podejścia do architektury typu Clean Architecture, Ported Adapters, Onion Architecture i tak dalej. Ale jednak każde takie podejście to dodatkowy narzut implementacyjny. I teraz jeśli wybierzemy takie podejście, no to wiadomo, że będziemy musieli inaczej organizować nasz kodzik, częściej przepakowywać tutaj DTOsy, więcej testów pisać, powstanie nam więcej klas, bo te klasy będą reprezentowały więcej obiektów, bo będziemy mieli wyższą kohezję i tak dalej. I z tym, jeśli chcemy iść w tą stronę, no to musimy wiedzieć, że to nam się opłaca. A to nam się opłaca tylko i wyłącznie wtedy, kiedy faktycznie mamy bogatą domenę. Czyli nie mamy zwykłego CRUDa, bo jeśli mamy zwykłego CRUDa, czyli tak naprawdę tworzymy przeglądarkę do bazy danych, encja na twarz i pchasz, wyrzuć to coś z baski na guja, no to tutaj siłą rzeczy nie będziemy mieli benefitów z podejścia do takiego typu architektury, tak? Czyli nie będziemy dążyć do wysokiej kohezji, bo siłą rzeczy nawet nie będziemy mieli obiektów, które będą miały jakieś zachowania. Więc zawsze, jeśli chcemy podejść do tego racjonalnie, musimy zweryfikować, czy faktycznie my tego potrzebujemy. A czy potrzebujemy tego teraz, to też zależy od wielu rzeczy. Zależy od kontekstu, od dojrzałości organizacji, od budżetu, od czasu na realizację tego projektu, od aktualnego stanu wiedzy, od tego, z kim pracujemy i tak dalej. Więc zawsze mamy dużo trade-offów. Ale dobra, wróćmy do naszych podstawowych konceptów programowania obiektowego. Powiedzieliśmy sobie, że kohezja i coupling to tak naprawdę fundamenty, z których wywodzi się wiele zasad programowania, ale też wywodzą się tak naprawdę wzorce projektowe, bo wzorce projektowe to też dążą do tego, żebyśmy mieli dobrze zaprojektowany system. Czyli siłą rzeczy będziemy mieć wysoką kohezję i niski coupling. Czyli jeśli mówimy o adapterze, strategii, czyli tworzymy sobie jakiś interfejs po to, żeby mniejszy coupling, tworzymy fabrykę po to, żeby ekstrahować tak naprawdę Operacje związane z tworzeniem jakiegoś obiektu do innej klasy, po to, żeby mieć wyższą właśnie kohezję w tej klasie. Jeśli przejdziemy na DDD, no to tutaj na warstwie abstrakcji klasa mamy value object, czyli wrzucamy sobie jakieś funkcjonalności i pola potrzebne do wykonania tych funkcjonalności do innej klaski, po to, żeby zamknąć to za stabilnym interfejsem, tak żeby tutaj oddzielić to od pozostałych obiektów. Jeśli mówimy o zestawie klas, to mamy na myśli agregat. Tu też hermetyzujemy te nasze niezmienniki, te nasze reguły biznesowe po to, żeby zyskać wyższą kohezję, niższy coupling. Jeśli mamy na myśli jeszcze coś większego, to mówimy bounded context, tak? Po to tutaj też, żeby oddzielić to od innych kontekstów, wyznaczyć jakąś tam subdomenę czy coś takiego, więc też tutaj za każdym razem tak naprawdę staramy się uzyskać wysoką kohezję i niski coupling w zależności od tego, na jakiej warstwie abstrakcji jesteśmy. I często mamy też różne porównania, że na przykład nasz kodzik powinien być jak samochód, czyli powinien mieć łatwość wymieniania elementów w sobie. Czyli jeśli ja chcę wymienić koło, jeśli ja chcę wymienić żarówkę, jeśli ja chcę wymienić, nie wiem, świecę czy coś, akumulator, no to mogę to łatwo zrobić bez ingerencji w pozostałe moduły. Tak? No więc nasz kodzik staramy się modelować jak samochód. I trzymając się tej metafory samochodu, patrząc na mój kodzik, który pisałem, nie wiem, 6-7 lat temu, no to pewnie jeśli trzeba było wymienić żarówkę w tym samochodzie, no to bym musiał wymienić ją z całym silnikiem. No bo biznes powiedział, że jeśli zgaśnie silnik, ma zgasnąć również żarówka, więc zaprojektowałbym to tak, że wrzuciłbym żarówkę do klasy silnik. Dziś wiem, że w programowaniu obiektowym chodzi bardziej o to, że będzie więcej klas, no bo siłą rzeczy na tym polega programowanie obiektowe i klasy będą brały odpowiedzialność za konkretne funkcjonalności i tworzymy interfejsy po to, żeby zmniejszyć ten coupling, więc w moim dzisiejszym kodzie mam nadzieję, że ta żarówka byłaby wymienialna bez potrzeby wymienienia tego silnika. Kohezja i coupling, metryki. W dzisiejszych czasach mamy sporo narzędzi do analizy statycznej kodu. I te narzędzia są w stanie nam powiedzieć właśnie, jaką mamy relację między klasami, jakie mamy relacje między pakietami i tak dalej. I między innymi takim narzędziem jest JDepend i ono jest darmowe i możemy sobie tutaj zweryfikować, na przykład w tej chwili jest widok dla pakietów, że ile mamy totalnie klas, total class w ramach konkretnego pakietu, jest konkretnych klas, jest klas abstrakcyjnych, ile klas tak naprawdę z innych pakietów zależy od klas tego pakietu, albo ile klas z tego pakietu zależy od klas z innych pakietów. I takie metryki pozwalają nam znaleźć potencjalne problemy w naszej aplikacji. Oczywiście mamy też płatne rozwiązania, jak na przykład CodeMR, który jest bardzo fajny, chyba jest za darmo za 30 dni. Pierwsze i tutaj on nie tylko nam pozwala znaleźć o dużo więcej metryk, ale też nam ocenia jakby skalę problemu i pokazuje nam również graficznie, ładnie kolorystycznie, gdzie mamy potencjalne problemy. To akurat jest pakiet domain, więc jest ładnie zielony, ale tak to jakby było jakieś czerwone kółeczko, to by pokazywało, że jest wysoki coupling i prawdopodobnie Ci logika cieknie, zwróć na to uwagę, więc fajnie korzystać z takich rozwiązań. Oczywiście nie tylko na pakietach możemy operować, ale też możemy operować bezpośrednio na konkretnych klasach i będzie nam właśnie mierzył za pomocą gotowych algorytmów kohezję i będziemy mogli sobie zweryfikować, czy faktycznie te wszystkie pola pasują do tej klasy.
Podsumowując, jeszcze raz podkreślę, że analiza statystyczna ma nam tylko pokazać potencjalne problemy i nie wszędzie dążymy do wysokiej kohezji, niskiego couplingu i nie znaczy, że jeśli jakaś metryka pokazuje, że coś jest źle, to musimy to od razu zmieniać, no bo tutaj ta metryka, jak pokazuje nam, że krowa ma 6,5 metra, to niekoniecznie jest prawidłowa. Tak więc tutaj staramy się rozważyć każdy przypadek z osobna i fajnie korzystać z analizy statystycznej kodu, no bo ona nam podpowiada, że prawdopodobnie w tym miejscu masz problem i ty musisz rozważyć, czy tam jest problem. No bo tak jak mówiliśmy, jeśli mamy kohezję, to wysoka kohezja nie będzie w obiektach typu DTO, no bo to nie są siłą rzeczy obiekty w rozumieniu Object Oriented. Jeśli chodzi o coupling, no to lepiej zależeć od pięciu klas, które się rzadko zmieniają, niż od trzech, które się często zmieniają. Więc też będziemy zawsze mieli jakiś coupling, dążymy, żeby on był niski, ale zawsze musimy podchodzić do tego racjonalnie. Więc warto mierzyć sobie coupling i kohezję w kodziku i warto jeszcze dodatkowo subskrybować ten kanał, żeby być na bieżąco i mam nadzieję, że niedługo pojawią się kolejne filmiki, a Wy będziecie je oglądać. Siemanko!